Babciu, co robisz?
Skarpetki dla ciebie, wnusiu.
To ja ci może, babciu, podam okulary. A wiesz może, babciu, jak się mówi na zawartość alkoholu we krwi?
Promocja, albo nie, procent.
Nie, babciu, już wiem. Promil.
A to ciekawe, kiedyś takim promilem nasz kuzyn do Anglii płynął.
Chyba, babciu, promem.
A podałabyś mi sok malinowy z lodówki? I szklaneczki też byś nam podała.
Nie pij, odpuść, ja nalegam, skończysz tak jak nasz kolega.
Żyj, żyj, ciesz się chwilą, niech te rady cię nie zmylą. Pij, pij. Nabierz mocy. Niech ta siła cię zaskoczy.
Fe, alkohol w głowie mąci, z równowagi cię wytrąci. Nie pij, pijąc szkodzisz sobie, a najbardziej swej wątrobie.
Halo? Kaśka? Iść zapalić? Co ty, Kaśka, chcesz podpalić? Papierosy? Na podwórku? Głupia sprawa. Nikotyna to trucizna, nie zabawa. Elektryczne?
Z elektryką nie ma żartów. O mój Boże, nic ci dziecko nie pomoże.
Papierosy, babciu, elektryczne są, nie bój się.
Nikotyna, papierosik, super sprawa. Odpoczynek, relaks i zabawa. Bądź na czasie, bądź kulowy, a na pewno będziesz zdrowy.
Niech się diabeł tak nie trudzi, nikotyna płuca brudzi. Elektryczne, co za żarty. Że papieros zdrowia warty, to toksyczne, to chemiczne preparaty, po nim zrobił same straty.
Ja mam się nie trudnić, czy ty zawsze tak marudzisz? Jeden spróbuj, fajna sprawa, co tam płuca, jest zabawa. Pal, pij i pal, tańczy świat. W głowie radości zakwita kwiat i chce się żyć, palić i pić.
Wśród znajomych aktywnym być.
Rel, popieram. Radości lubię kwiaty, lecz po co zdrowie spisywać na straty? Być cool i trend, to w zdrowiu trwać. Życie masz jedno, musisz o nie dbać.
Czy lat masz 100, czy jeden rok, ważny jest w życiu każdy twój krok. Nie dla używek, tak młody na zdrowie, każdy rozsądny człowiek to powie. Nie nikotynie, e-papierosom i narkotykom, uzależnieniom od gier, energetykom. Energię ze słońca czerpiemy, cieszymy się z życia, bo w życiu mamy jeszcze dużo do zdobycia.